Cześć kochani. Dzisiaj będzie sesja zdjęciowa na Jaśminowej. Mam ze sobą Basię, fotografa. Także będziemy trochę nagrywać, bo wiecie, już koniec budowy, zaraz będzie. Także troszkę, troszkę lansu się przyda, <laughs> zanim skończymy budować osiedle. Zaraz zobaczycie więcej. Zostało gdzieś, myślę, że tydzień, półtora. Zobaczymy jak z pogodą. Robimy wszystko, by zakończyć. Dzisiaj już mamy pierwsze też wydania e, lokali klientom. E, mamy już wszystko, co trzeba na budowie z mediów. Mamy, mamy prąd, mamy gaz, mamy wodę, mamy kanalizę. Wszystko jest zrobione, wszystko jest gotowe. Troszkę to się nam śliznęło, bo trzynaście i pół miesiąca. Aczkolwiek ja jestem zadowolony. Udało nam się utrzymać budżet, nawet, nawet powiedziałbym zrealizować zysk powyżej oczekiwań. No i wszystkie lokale są sprzedane. Jest produkt bardzo wysokiej jakości, także mam nadzieję, że klienci będą zadowoleni. Powoli dojeżdżamy. W międzyczasie okolica się mocno rozbudowała. Doszedł nam on Orlen. Tutaj chyba nam też jeszcze Lidla budują. W centrum Kosakowa ma też jeszcze powstać tutaj budynek biurowy. W miejscu, przy samym pasa- właśnie pasażu, w miejscu, gdzie e, tak naprawdę mamy dzisiaj skład drewna. Przy samym rondzie. Moi drodzy, baliśmy się tych jakby na pewno skrzynek na, e, przy granicy z naszą działką od sąsiada, ale lokalizacja wygrała, zjeżdżamy z tego pasażu. Praktycznie chwila, moment, skręcam w lewo i, i jesteśmy już na osiedlu, blisko przedszkola, szkoły, cała infrastruktura, także klienci bez problemu się na to zna- znaleźli. Także jak widać, skrzynka jest, gazowa też jest jedna, no i tam daleko jeszcze jest jeszcze jedna gazowa. Niebawem kończymy temacik. Także chodźmy, zobaczmy, jakie widoki mają ci, którzy mają od zachodu ogródki. Póki co na pole. Zobaczymy ile lat. To co? Dobrze?
No czuć, że ciepełko. Także moi drodzy, tak jak widać, końcóweczka prac, kończymy teren, zaczynamy już teraz odbiory zerowe z klientami, tak żeby mogli e, zacząć remonty. A my z drugiej strony, jeżeli się dowiemy teraz o tych usterkach, to też póki mamy jeszcze wszystkie ekipy pod ręką, e, to po prostu jeszcze przed końcem budowy wszystko im fajnie poprawimy. Także polecam takie rozwiązanie przy domkach. Nie ma żadnego jakby moim zdaniem ryzyka, żeby komuś się coś już na tym etapie budowy tutaj wydarzyło, kiedy będzie te sobie lokale wykańczał. Panie Michale, jak, jak, jak emocje na, na finiszu?
Słucham. No kurczę, jest delikatny stresik, bo odbiory niedługo przez klientów. Zobaczymy, jak, jak to wszystko pójdzie. Mamy nadzieję, że super, no bo staraliśmy się, żeby jakość była naprawdę na jak najwyższym poziomie. No i teraz może zaprocentują nasze relacje z klientami, jeżeli cokolwiek byłoby nie tak. Ale delikatny stresik jest, są emocje, i, ale przede wszystkim e, radość z tego, jak to fajnie wyszło. Także ja jestem bardzo zadowolony, mi się bardzo podoba to, co tutaj namodziliśmy. No i co? I czekamy już do końca, nie? Już ile zostało nam? Tydzień, dwa, Paweł?
Ile nam zostało do końca? No troszkę kwestia, kwestia pogody ostatecznie, ale już na pewno niedużo zostało. Według też naszych obliczeń powinniśmy zamknąć temat w super budżecie i tu wielkie podziękowania dla Kacpra Krawczaka, bo wszystko wskazuje, że zamykamy budżet na dwa tysiące osiemset złotych za metr, jeżeli chodzi o koszt wybudowania tych budynków wraz z, z przyłączami. No oczywiście ja jeszcze sobie poczekam do końca i podsumowania wszystkich faktur, żeby to naprawdę zweryfikować. Natomiast jeżeli tak wyszło, na pewno będziemy, słuchajcie, robić jakiś webinar na ten temat, jak to w ogóle jest możliwe, że za taką kwotę te domy wybudowaliśmy. Także przy okazji śledźcie kanał Dewelopuj, śledźcie fanpage'a, bo na pewno będzie informacja o wydarzeniu. Także jesteśmy już w komplecie.
The last but not least, <laughs> jak to mówią.
Dokładnie. Możecie zobaczyć te właśnie nasze te sztójki. Zrobię z takiego kąta, żeby był dobry efekt. Jak widzicie, z tego kąta jest dobrze. W ten sposób troszkę, tro, troszkę wyszły może luźno nam. Ja następnym razem po prostu też jeszcze jakbym tu je zamawiał, to poradzam, polecam Wam podjechać do szkółki i samemu sobie wybrać. No bo tak jak przyjadą, to już potem Wam wkopią, no to tak, tak one zostaną, nie? Pokażemy Wam też, jak wyszły ogródki. Raz, dwa, trzy. I widać Michała i ogródki. Tak to wygląda.
Dobra.
Jak tam? Jak tam u Ciebie?
U mnie super, powiem tak, no budowa pięknieje z dnia na dzień, tak jak widzicie efekty. Efekt końcowy dla mnie jest Wow, po prostu jestem miło zaskoczony. Powiem tak, mam większy ogród i uważam, że te ogrody są optymalne. Nie ma czasu na koszenie, nie ma czasu na pielęgnację. Polecam trawkę, tujki i piaskownicę dla dzieci, jeżeli ktoś ma, a tak to po prostu stolik, krzesełka i się relaksować, bo tutaj za chwilę będzie po południu słońce, jesteśmy na szczęście przed południem.
I grill koniecznie.
I grill koniecznie. Polecam też gazówkę, nie węglowy, żeby sąsiadom nie, nie, nie dymić, ale też obsługa jest z własnego doświadczenia gazówka.
Nie dymi.
Rozpoczynamy teraz mały projekt, cztery domy w zabudowie bliźniaczej po sto dwadzieścia pięć metrów każdy, pięćset pumu. Już kupiliśmy gotowy projekt z, z pozwoleniem na budowę. Jesteśmy po umowie przedwstępnej, po świętach finalizujemy zakup, jesteśmy na etapie rekrutacji, także, także ja tyle od siebie i oczywiście projektujemy tutaj jak gdyby niedaleko w Tokarach kolejny projekt. Tam jest osiem lokali mieszkalnych, ale to może więcej już wtedy oddam głos Michałowi.
Tak, ja tutaj przekazuję głos Michałowi.
O, super. Głos Michałowi jest, jest, jest już głos u Michała. E, tak jak Michał powiedział, tutaj e, jeden temat wzięliśmy już z pozwoleniem na budowę, tak jak e, Nowa Jaśminowa, żeby szybko zacząć działać. Natomiast e, drugi temat wzięliśmy taki, żeby przećwiczyć sobie tak naprawdę od A do Z to, co się, to jak to wygląda, czyli od projektowania, od kupna działki, projektowania, wszystkiego, uzyskania pozwolenia na budowę i tak dalej. Także tam będziemy mieli taki poligon doświadczalny od początku do końca i ta działeczka jest w Nowych Tokarach pod Gdynią, pomiędzy w sumie Gdynią a Gdańskiem. Tam, nie wiem, Michał, chyba już mówiłeś, osiem e, lokali, cztery budynki w zabudowie bliźniaczej, także myślę, że fajny projekt z tego wyjdzie. A w kolejnych planach, no tutaj już mamy prowadzone rozmowy nad kolejną działką na dwanaście lokali z pozwoleniem na budowę i na szesnaście lokali z pozwoleniem na budowę. Co ciekawe, nie w Trójmieście, tylko w Łodzi i w Sosnowcu. Jeżeli chodzi o Tokary, nowe Tokary, to projektujemy z panią Asią Wójtowicz. Serdecznie pozdrawiamy i myślę, że ta współpraca naprawdę super się ułoży, bo mamy bardzo fajne flow z panią Asią.
Jedzie na kolejną budowę do chłopaków.
Tak jest.
Cześć, witam Was, witam Ciebie. Jak widzicie, może obróćmy się tak, żebyście zobaczyli, kończymy już zagospodarowanie terenu na naszej realizacji. Generalnie dzieje się sporo, nie widać akurat koparki, tam za rogiem jeszcze pracuje, także kończymy mocnym uderzeniem całą inwestycję. Udało nam się w ciągu ostatnich czterech tygodni naprawdę mocno, mocno podciągnąć to, te zakresy, które gdzieś tam wydawały się, że są troszeczkę do tyłu. W tej chwili została nam kosmetyka, na bieżąco tak naprawdę w lokalach chłopacy wykańczają i sprzątają, dokonają już poprawek. Jesteśmy po wstępnych odbiorach, gdzie już zleciliśmy wykonanie wielu, wielu poprawek. Dzisiaj właśnie zaczynamy oddawać pierwsze lokale. Dodatkowo na pewno jeszcze będziemy mieli jakieś małe popraweczki okna, tego typu sprawy, ale tak na dobrą sprawę ostatnie dwa tygodnie będzie na bardzo wysokiej wydajności, ale uda się dzięki temu spiąć inwestycje w terminie i przede wszystkim w jakości. Zresztą widzicie, że jest bardzo ładnie, wygląda to osiedle super. Jak zamkniemy dojazd na inwestycje, to w ogóle będzie perełka, jeżeli chodzi o realizację. Ogródki są kompaktowe, jak widzicie. Każdy oprócz tego, że ma sporo miejsc na auto z przodu i wygodny, komfortowy dojazd, to tak naprawdę ma dla, do swojej dyspozycji również ogród. Ogrody są może nieduże, ale z drugiej strony takie ustawne, wygodne. Myślę, że tak naprawdę to jest taka miejska inwestycja, która spełni oczekiwania wielu klientów.
Taka rzecz, co najbardziej mi się ciśnie na usta, jest taka, że ten termin piętnastego kwietnia został ustalony no, z pół roku temu. Jak wiedzieliśmy już, że mamy opóźnienie na stanie surowym, ile ono wynosi, to był taki termin e, po prostu graniczny, żeby tą budowę zamknąć. Oczywiście w trakcie prowadzenia prac przez te wszystkie miesiące dużo rzeczy może się wydarzyć. No i tutaj e, to, z czego jestem najbardziej dumny, to to, że pomimo tego, że ten termin był podany pół roku wcześniej, no on po prostu nie uległ zmianie i do tego piętnastego kwietnia te prace będą zakończone, co rzadko się zdarza w budownictwie. Jeżeli chodzi o koszty wytworzenia, to jeszcze tu podliczamy to, no musimy policzyć kwiecień do końca, natomiast szacujemy, że to będzie między dwa tysiące osiemset a dwa tysiące dziewięćset złotych na metr kwadratowy na tej inwestycji. To, gdzie mamy największe przekroczenia, to nawet nie chodzi o wzrost cen, tylko chodzi o samodzielną decyzję o podniesieniu standardów pe- wykonania pewnych elementów, szczególnie jeżeli chodzi o zbiorniki szczelne na wodę deszczową i o zagospodarowanie terenu, gdzie po prostu wpakowaliśmy więcej kasy, żeby ci ludzie, co tutaj po prostu kupili od nas te domy, co będą tutaj mieszkać, mieli jak najlepszy i jak największy komfort i ergonomię użytkowania zarówno obiektu, jak i terenu otaczającego. Jeżeli chodzi o nowe inwestycje, które teraz liczymy, przeliczamy, budujemy, dla których budujemy modele, no to yy, mam taką jedną inwestycję, którą policzyłem na trzysta, natomiast to jest przykład skrajny, bo tam są po prostu dwa duże szeregi po szesnaście jednostek mieszkalnych na szereg, także tutaj To jest taka, powiedzmy, granica dolna, jeszcze realizowana inwestycja w, tani, w tanim, powiedzmy, rejonie do budowania. Natomiast te takie typowe domki, takie jak tutaj widzicie, no to zakładałbym minimum trzy tysiące czterysta. A jeżeli wprowadzone są jakieś modyfikacje, wprowadzone są jakieś elementy po prostu, które mogą podnieść ten koszt względem tej naszej budowy, no to myślę, że Wam wyjdzie trzy tysiące sześćset, trzy tysiące siedemset złotych netto za metr kwadratowy powierzchni użytkowo-mieszkalnej. Często tutaj ludzie się mnie pytają, co jest w tej cenie, czy w tej cenie jest sama budowa, czy jest to zagospodarowanie terenu, czy są przyłącza. Odpowiadam, odpowiadam na to pytanie. W tej cenie jest cała budowa, jest zagospodarowanie terenu na działce, jest, są przyłącza wykonane na działce, natomiast w tej cenie nie ma ani drogi, ani sieci, które musimy doprowadzić do naszej działki spoza działki.
Być może powstanie jeszcze jeden odcinek na Jaśminowej, ale to już na pewno będzie ostatni. Zamykamy budowę, zamykamy całą serię. Ja Was zapraszam do subskrypcji kanału. Zapraszam Was do też udziału w naszych szkoleniach, w naszych kursach online, do zakupu naszych książek. Pamiętajcie, że wiedza, którą zainwestujecie w siebie, przyniesie największy zwrot w takich inwestycjach jak ta. Trzymajcie się, cześć!